Witam wszystkich. Dzisiaj jest mapka Gorzkowa V3. O, altanka wujka Bohuna, tam nie wchodzimy, zostawiamy w spokoju, bo dostajemy ochrzan od wujka. I więc tak, w dzisiejszym odcinku będzie co, gdzie, do czego. Ostatnio wujek się pytał, co znajduje się w silosie obok wapna. Więc tak, ja sobie przeskoczę do mojego traktorka, gdzie on jest. O, tutaj znalazłem mój Ursusik. Więc po kolei powiem co, jak zrobić, żeby to działało. Więc ruszamy. Ustąpimy miejsca. Jedź chłopie, jedź. Taki wysoki jesteś, ja? No dobra, niech ci będzie. No jedziesz. Chłopie, no rusz się. Nigdy nie wyjadę. Dobra, więc nie ustępujemy. Jedziemy dalej. Prosto przed siebie. A więc obok wapna znajdują się nasiona do siania, które można załadować do siewnika przednim ładowaczem, łyżką, kto jak tam to nazywa sobie. Więc tak, nasiona kupujemy w browarze, a do tego służy przyczepka, która była na stronce, na której była wydana mapa. Bodajże jest to HW80 przeznaczona do wszystkich typów zbiorów, plus jeszcze do tego kalk i inne rzeczy dodatkowe. Więc tak, tu kupujemy. Po wciśnięciu przycisku Z zaczyna się ładowanie przyczepy. A więc tak, nasionka wysypujemy na naszej farmie, ale o dziwo nie prosto do silosu, tego tam znajduje się obok ściany, obok wapna, tylko, co dziwne, dziwnie to zrobili, no ale niech im będzie. Zrobili to po prostu, że wysypujemy nasiona w środku budynku, w którym większość napełnia albo kupuje, bądź sobie ziarno do siania. Więc tak, wjeżdżamy na farmę powoli. O.
Ale przycięło. Nie wiem dlaczego, ale mi zacina program do nagrywania. No ale co zrobić? Obok, jak widzimy, znajdują się silosy z wapnem. A wjeżdżamy do naszej stodoły. Pokażę w statystykach. Saatgut, czyli materiał do siania, ziarno, nie wiem, jak się nazywa, ja mam niemiecką wersję farminga. Więc tak, wjeżdżamy do środka. Pokazuje się nam ikonka wysypywania. Wysypujemy, tak więc widzimy, że nam ilość rośnie, a tutaj nam również przybywa, jak widać. Tak, wysypiemy co mamy, co żeśmy kupili. Właśnie mamy 30 ton nasion do siania. Dobra, jedziemy traktorem. O, przyczepę mogę już odczepić. Przyczepka odczepiona. I więc tak. Przybliżymy troszkę. I więc tak. No, cofaj, cofaj. No ja na przykład mam oryginalny siewnik, kupiłem tylko na potrzeby tego filmiku, żeby zaprezentować, jak to działa. Łyżka do ładowania jest również ze strony producenta tej mapy. Producenta, no twórcy tej mapy. Specjalnie przygotowana pod materiał do siania. Mamy co mamy mieć. Obracamy się normalnie po prostu. Dźwigamy. Troszkę obniżymy. To jest siewnik oryginalny, więc lepiej byłoby sobie pobrać jakiś siewnik z modów, w którym będzie można otworzyć plandekę, będzie to bardziej realnie wyglądało. Sobie przeskoczymy z naszego Ursuska do małego Ursuska. Jak widzimy, ziarno jest załadowane i możemy sobie przez taki dziwny, kręty sposób sobie wyładować. Również możemy to zrobić prostszym sposobem.
Z tego co widziałem, wujek się męczył bodajże w poprzednim odcinku, albo w ostatnim, z dwoma Michałami, nie pamiętam już. Chyba z dwoma Michałami, bo chcieli tam wepchać siewnik, a im nie weszło. A zgasimy tego ufa. Przesiądziemy się do naszego malutkiego Ursuska. Odpalimy maszynę. Zewnątrz kamerka, żeby było lepiej widać dla wszystkich. A nie ten przycisk. Miało być do wyłączenia PDA. Wujek próbował z dwoma Michałami wjechać do środka, a tu wcale nie trzeba do środka wjeżdżać, bo wystarczy, jak zaraz zobaczymy, podjechać całkiem blisko, bliziutko. O, przy drzwiami wystarczy siewnikiem. Nie trzeba do środka wjeżdżać, czyli przy większych siewnikach to nie będzie większy kłopot. Ewentualnie do bramy się zmieścić, jak to nie umieli zrobić tego koledzy z LS-a, no ale co. Zależy, kto jaki siewnik sobie kupi. Więc tak, jedną rzecz mamy za sobą. Drugą rzecz, którą wujek się ciekawił i dlaczego nie chodziło, było czemu nie mógł kupić sobie wapna. A więc tak, zgasimy Ursuska i przeskoczymy sobie do naszego John Deere'a, znaczy mojego, bardzo dobrze zasłużonego. Tu również jest przyczepa ta sama, którą przywoziliśmy nasiona. Tak więc to jest przyczepa i ona znajduje się na stronce producenta tej mapy. Kto nie wie gdzie, no niech sobie poszuka. Google nie bolą. Więc tak, pierwszy silos to jest Kunstdinga, albo jakoś tak, nie wiem jak się to dokładnie wymawia. Podjeżdżamy. 369 euro za tonę. Naciskamy Z i nam się ładuje, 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 ładuje. To jest nawóz sztuczny tak zwany. Za chwilkę pokażę, gdzie go wysypać na farmie i gdzie go potem ładować. To w sumie jest prościejsze niż nasionka do siania. Dobra, starczy tego, gdzie tego ładować, mogę ci pokazać mam. Sobie chciał, to sobie więcej naładuję. Dobra, więc to jest nawóz sztuczny. Drugi silos to jest wapno i podjeżdżamy sobie również przyczepą pod silos.
Tu podświetlić sobie przyczepę. Zrobić aktywną. No. 348 za tonę. Tak samo również wciskamy Z i ładujemy wapno na przyczepę. Przyczepa załadowana, powiedzmy, więc jedziemy na farmę zaprezentować gdzie i jak. Dobra, więc po przyjechaniu na farmę, przyczepę, w której mamy nawóz sztuczny, wysypujemy to jest z tyłu za naszymi stodołami. Tu jest silos, nawet pisze Dinger, czy Dunger, Dinger, nie wiem jak się to czyta. Więc tak. A tu gdzie mi się teraz podświetla, tu gdzie są po lewej stronie bale słomy. W tym miejscu możemy sprzedać albo słomę z przyczepy samozbierającej, albo nasze bale, kostki, bale, na kto co tam produkuje. Więc tak, podjeżdżamy dalej. No. Czy ja ładowałem? O. I w tym miejscu wysypujemy sztuczny nawóz, a później podjeżdżamy pod rurę nasypową i nasypujemy sobie do naszego opryskiwacza, rozpryskiwacza, nie wiem jak to tam co ma. To więc tyle. To jest nawóz sztuczny. W statystykach nam również wzrósł. Ale teraz się tu wykręcić z tym King Kongiem. A wapno wysypujemy, no to chyba każdy wie, no ale już pokażę, żeby nie było. Do silosu przejazdowego, znaczy przejazdowego, takiego silosu obok ściany, jak go nazwać. Tu wysypujemy wapno, a później ładujemy ładowaczem czołowym do na przykład takiego rozrzutnika przystosowanego do wapna, no i możemy sobie rozsypywać wapno na polu. A i jeszcze zapomniałbym, bo nie włączyłem mapki Jak to się nazywa właśnie? Już bym zapomniał. Sztuczny nawóz i wapno możemy kupić na stacji kolejowej. To wszystko znajduje się tam, a nasiona do siania znajdują się w browarze. No i to by było na tyle. Zostawimy nasz traktorek. Tak to mniej więcej wygląda pokrótce. Jak to zrobić, żeby działało. Przyczepka i łyżka do wapna, do nasion na stronce twórcy tej mapy. A więc do usłyszenia i komuś pomogłem, to się cieszę. I do następnego razu. Na razie, cześć.